Cześć i czołem, moi drodzy. Jeśli myślicie, że jest to déjà vu, to się mylicie. Raz jeszcze postanowiłem nagrać materiał o likierze z prostej przyczyny. Poprzedni był do dupy. Więc co? Zaczynamy! Skoro już wiecie, dlaczego nagrywam po raz drugi materiał o likierze, no to zacznijmy omawianie tej figurki statuetki. Powiem Wam tak, seria Resident Evil od zawsze była w moim sercu i nie mogłem sobie odmówić kolejnej statuetki od Numskull Collectibles. I powiem Wam, o ile Tyrant okazał się nieco zawieść moje oczekiwania, o tyle Likier nadrabia wszystkie błędy tego Tyranta. To jest naprawdę kawał zajebistego plastiku, ale jak bardzo zajebistego, za moment się dowiecie i mam nadzieję, że teraz spojrzycie i stwierdzicie, że moja jakość się poprawiła. Więc przejdźmy do sceny numer 2. Spójrzcie na to. To jest naprawdę fantastyczne. No ale żebyście mogli przyjrzeć się bliżej, odpalamy tackę i trochę sobie o niej porozmawiamy. Ja tylko tutaj, o, przestawię w ten sposób. No i zacznijmy. Słuchajcie, jeżeli chodzi o samego tego likiera, to jest naprawdę kawał wyśmienitego plastiku, fantastycznego rzeźbienia, niesamowitego malowania i dokładności. Za 549 zł otrzymujemy 17 cm wybitnego plastiku nawiązującego do naszej kultowej gry Resident Evil 2 Remake. Co można powiedzieć o samym malowaniu? To jest malowanie, które pokazuje, jak dobrze to zrobić, żeby nie wychodzić poza kontury, poza elementy, które na przykład mają być pomalowane na biało, czy też na czerwono, ale dodatkowo w tej statuetce na zasługę, na pochwały tutaj bym stawiał cieniowanie. To cieniowanie z prostej przyczyny, bo bez tego cieniowania nie zobaczylibyśmy drobnych detali w stylu tych mięśni, ścięgien i tym podobne. Zresztą sami widzicie na tym zbliżeniu, kolorystyka jest fantastyczna. Widać tutaj mięśnie ramion, za moment będą mięśnie pośladków. Każdy mięsień wyróżnia się i to jest wspaniałe. Dodatkowo malowanie kości. No tutaj powiem Wam, to wygląda jak na żywo. Malowanie języka. Języka, który poprzez swoją kolorystykę, poprzez to cieniowanie oraz taki połyskliwy kolor farby sprawia wrażenie, że jest bardzo obleśny, tak jak sam likier, <laughs> ale to jest taki drobny detal.
Widzimy tutaj pięknie wyeksponowaną korę mózgową, która jest też wycieniowana, zęby bardzo dobrze wyglądają i sama podstawka. Sama podstawka to jest naprawdę konkret, bo tu otrzymujemy kawałek podłoża z posterunku z Resident Evil 2. To te płytki są świetnie wykonane, są delikatnie błyszczące, błyszczące niczym dobrze wypolerowane płytki, na których widzimy krew, krew ofiar likiera. Mamy tutaj bryźnięcia tą krwią, mamy latarkę, która mnie pozytywnie zaskoczyła pod kątem tego, że nie mamy tu pomalowanej tej szybki. Mamy tu plastik imitujący szkło z prawdziwej latarki. Żałuję tylko, że może odrobinę nie jest droższa ta statuetka, bo w tym momencie chciałbym, aby ta latareczka się świeciła po prostu. To już byłby taki fajny, drobny feature, ale dodający niesamowitego efektu, gdybyśmy w nocy odpalili na przykład. No co można jeszcze powiedzieć? Zresztą zaraz spróbuję Wam pokazać na zbliżeniu. Obrócę ją, zobaczycie tę podstawkę. W międzyczasie będę pracował, aby dorzucić tutaj drugą kamerę, która będzie na przykład z góry pokazywać, jak wygląda taka figurka, albo jakieś zbliżenie. Niestety w chwili obecnej muszę dopracować oświetlenie gdzieś tutaj od boku, aby dobrze to ujęcie wyglądało. Testowałem dzisiaj zresztą cały dzień spędziłem na tym, aby tą jakość podnieść. Mam nadzieję, że już to widać, ale niestety zrezygnowałem z tego i w sumie stety, bo nie chciałem, aby to był zbędny feature, który będzie po prostu rozpraszał i nie będzie na wysokim poziomie. Ale dobra, spróbujemy odwrócić tą statuetkę. Ja Wam zaraz pokażę, tylko jeszcze wyłączymy ją. Wyłączymy ją i pokażę Wam jedną rzecz, która tutaj jest bardzo fajna. Mianowicie możemy ten język wypiąć, dzięki czemu, jeżeli macie problem ze zmieszczeniem tych wszystkich figurek na półce, o, straciło ostrość, zaraz ją złapiemy. Jeżeli macie problem ze zmieszczeniem figurek na półce, to ten język, powiem Wam szczerze, on może przeszkadzać. On może przeszkadzać, dzięki czemu fajnie, że można go wyciągnąć. Ja z tym problemem się borykałem, musiałem przestawiać tą figurkę gdzieś indziej, ale zrobię miejsce, więc nie będzie większej tu sprawy z tym językiem i przestrzenią. Ale dobra, spróbujmy zbliżyć, zobaczymy, jak złapie ostrość. Pokażę Wam tę podstawkę, bo ta podstawka jest naprawdę niesamowita. To jest naprawdę kawał świetnego plastiku. Zobaczcie te ślady krwi. To jest coś, co naprawdę robi wrażenie. Jeszcze właśnie muszę popracować nad koordynacją związaną z ruszaniem. Mam tu podgląd. Mam tu podgląd, ale to będzie już, sądzę, kwestia ćwiczeń. No ale zobaczcie te łopatki, ten kręgosłup, te wykończenia tutaj, elementy tych ścięgien, tutaj kręgosłup, który jest jeszcze pod ciałem, w mięśniach gdzieś ukryty. No to jest coś fantastycznego. Spróbuję Wam pokazać latarkę. No zobaczcie. No to jest petarda dla mnie. Fajnie to jest wykonane. Te pazury. Łapiemy ostrość, łapiemy. O, no to jest naprawdę sztos. I gęba naszego przystojniaka. Hello! Jest niezły, co? Powiem Wam, odkładajcie pieniądze, bo warto zainwestować w coś takiego. To jest naprawdę coś, co <laughs> bije na łeb niejedną figurkę, więc jeżeli się zastanawiacie jeszcze, czy inwestować w edycje kolekcjonerskie, to powiem Wam szczerze, poczekajcie chyba lepiej, aż ktoś to kupi, albo pokażą to w internecie gdzieś, bo no nie ma sensu przewalić tych pieniędzy na byle badziewie. Dobra, jeszcze pokażę Wam na koniec ten język. Mam nadzieję, że spróbujemy tutaj złapać sobie ostrość. Złapię. Odstawmy jego, bo rozprasza mi obiektyw. Zobaczmy, czy się uda. Jak się nie uda, no to niestety będę musiał nad tym popracować. No jak się... O! Oj, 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 tu coś się dzieje. O, widzicie? No ten język naprawdę wygląda obłędnie. Jest fantastyczny. Tutaj mamy te kolce w języku. O, tu są te kolce. One naprawdę wyglądają fantastycznie. No dobra. Jeżeli chodzi o samego likiera, o to, jak on jest wykonany pod względem malowania, rzeźbienia i tak dalej, no to już wiemy. Zmieniamy sobie scenę i podsumujmy sobie tę statuetkę. Powiem Wam tak. Każdy fan serii Resident Evil powinien zainwestować w statuetki od Numskulla. Ja jeszcze mam w drodze Nemesisa, który mam nadzieję, że przytrzyma przynajmniej poziom tego likiera, bo jest fantastyczny. On będzie miał chyba też około 20 paru, prawie 30 centymetrów, więc czeka naprawdę mnie zajebista paczka, ale o tym będzie kolejny materiał w listopadzie, bo chyba w listopadzie, na koniec listopada on wychodzi. Po drodze jeszcze Silent Hill pielęgniarka, ale to zobaczymy. Wróćmy jednak, wybaczcie tą ekscytację, ale naprawdę jestem podjarany tymi figureczkami od Numskulla, więc wróćmy do likiera. 549 zł, 17 cm zajebistego plastiku, zajebistego malowania, zajebistej rzeźby. Tutaj rzeźbiarz naprawdę zrobił kawał dobrej roboty.
I przede wszystkim seria Resident Evil. To jest coś, w co warto zainwestować i jeżeli nie zawsze jestem pewien, czy Wam coś polecić, to to polecam Wam w ciemno. Naprawdę nie pożałujecie, zresztą sami widzieliście na zbliżeniach, to jest coś wspaniałego, więc nie zastanawiajcie się, sprzedajcie nawet jakąś starą edycję kolekcjonerską, miejcie ją głęboko w poważaniu. Ja na przykład z kilkoma tak zrobiłem, dzięki czemu kupiłem tego zawodnika. Nie pożałujecie i liczę na to, że przy kolejnych materiałach uda mi się przynajmniej ten zbliżony poziom osiągnąć, jeżeli chodzi o jakość, a może i nawet lepszy, zobaczymy. Więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Raz jeszcze zapraszam Was do nakarmienia pana algorytma łapkami w górę, komentarzami pod filmikiem. Napiszcie w ogóle, co sądzicie teraz o tej wersji, którą nagrałem, bo wydaje mi się, że w końcu to wygląda o wiele lepiej niż poprzednie. I teraz mogę spać spokojnie, mimo tego, że mam jeszcze jakieś zastrzeżenia. No ale niestety sprzętu na chwilę obecną nie przeskoczę. W przyszłości zainwestuję w niego zamiast w figurki, więc cały czas na moim kanale będziecie widzieli rozwój. No to co? Zostawcie subskrypcję przede wszystkim, żeby być na bieżąco, a ja znikam montować ten materiał i liczę na to, że Wam się spodoba. Dajcie znać w komentarzach, my się widzimy już wkrótce przy kolejnym materiale. Do zobaczenia, cześć Kanciapersi.